Cześć, tutaj Paweł Kamiński, Polygamia.pl, a dzisiaj gram w Guardians of Middle-earth, czyli grę MOBA osadzoną w świecie Śródziemia, Władcy Pierścieni. Czym jest gra MOBA, zapytacie? Otóż gry MOBA to takie gry strategiczno-RPGowe, można powiedzieć, pochodzące od Doty, która była modyfikacją do Warcrafta, a obecnie głównie znane za sprawą tytułów takich jak Dota 2, League of Legends, Smite czy parę jeszcze innych. No i Guardians of Middle-earth jest pierwszą próbą zrobienia takiego tytułu na konsolę, gdzie tak naprawdę jeszcze ich nie było. No było Super Monday Night Combat, było Awesomenauts, ale to nie była taka tradycyjna MOBA z mapą podzieloną na trzy linie i pięcioma herosami po każdej stronie. No właśnie, herosi, rzućmy na nich okiem, ponieważ mecz, który dla Was nagrałem, zaczyna się z lekkim opóźnieniem i nie widać, kogo wybrałem, ponieważ jakoś szybko przeszła ta część wybierania herosów. Mamy tutaj podzielonych na dobrych i złych, ale nie ma to żadnego znaczenia, ponieważ dobrzy i źli mogą być ze sobą po jednej stronie, czyli nie ma problemu, żeby zobaczyć Golluma ramię w ramię z Gandalfem. Bardziej istotny dla MOBA jest podział na role. Mamy Tactician, czyli takich, którzy utrudniają życie przeciwnikowi na wszelkie sposoby. Jest tutaj na przykład Hildifons, czyli hobbit, który stawia pułapki. Są też tacy, którzy na różne sposoby budują urządzenia, które mają przeciwnikowi przeszkadzać, no i generalnie zajmują się kontrolowaniem tłumu, tak się to nazywa po polsku brzydko, a tak naprawdę jest to crowd control. Mamy enchanterów, którzy rzucają potężne czary, często obszarowe. Mamy defenderów, którzy leczą i osłaniają przeciwników na różne sposoby. Mamy strikerów, czyli typowych uderzających, bardzo słabych, ale jednocześnie zadających duże obrażenia. Tutaj mamy łuczników, mamy też Golluma. No i mamy warriorów, czyli takich lekko opancerzonych, ale jednak opancerzonych, ale też zadających dość przyzwoite obrażenia, często na jakimś obszarze. Jak widzicie, jest tutaj sporo znanych postaci, na przykład pojawia się Arathorn, ojciec Aragorna, pojawia się oczywiście Haldir Elf, pojawia się Legolas, ale sporo takich jak na przykład Hildifons, czy nie wiem, Thrain, czy choćby Ugluk to jest znany, czy choćby Mozgog, to są postacie wyciągnięte gdzieś z uniwersum świata Władcy Pierścieni. Rzućmy jeszcze okiem na dodatkowe umiejętności, czyli loadouty. To są takie zestawy ulepszeń, które możemy sobie dopasowywać. Ja właśnie odblokowałem potions, czyli mikstury, które można pić w trakcie meczu. Więc wybiorę sobie jeden. Critical Potion. Ok. Ale wracając do loadoutów, to są takie zestawy ulepszeń, które możemy mieć poukładane i wykorzystywać je w trakcie meczu. Znaczy nie wykorzystywać aktywnie, tylko wykorzystywać pasywnie. O tutaj.
Mamy tutaj relikty z różnymi kryształami, które dają nam bonusy, na przykład do podstawowych ataków, albo że każdy na co trzeci atak zada dodatkowe obrażenia i tego typu rzeczy. Są także obronne, są także wpływające na kontrolę ruchu przeciwnika. Sami możemy je sobie dobrać, co nieco zmienia właściwości naszego strażnika. Poza tym są jeszcze aktywne komendy, czyli takie potężne czary, których używa się w trakcie meczu. Ja mam adrenalin, który zwiększa prędkość moich ataków o aż 70%, ale raptem na 6 sekund i potem trzeba poczekać 3 minuty, aż umiejętność się odnowi. No i są wspomniane mikstury, które można pić w trakcie meczu i które zwiększają jedną z naszych cech albo kilka naszych cech. Rzućmy jeszcze okiem na tryby gry. Battlegrounds, czyli 5 graczy na 5, 20 minut limitu i do tego można dolosować AI. W takim trybie właśnie będę za chwilę grał, bowiem 20 minut to jest sensowny czas, żeby wam tę grę zaprezentować. Jest też Skirmish, który jest tym samym, ale bez limitu czasu, czyli 5 graczy na 5 graczy i mogą się tam pojawić komputerowo sterowani bohaterowie. I jest jeszcze Elite Battlegrounds, czyli 5 na 5, bez limitu czasu i nie ma tam komputerowo sterowanych przeciwników. To jest właśnie najbliższe takim klasycznym grom MOBA, zwłaszcza że gracze, którzy stworzyli sobie wcześniej drużynę, będą ustawieni w niej razem i będą mogli grać wspólnie, bowiem współpraca to jedna z głównych części MOBA. No dobra, wiecie już mniej więcej, z czym to się je tak na początek, to teraz przejdźmy do meczu, w którym będę grał wielkim pancernym orkiem Uglukiem.
Somos muy diferentes. Galadriel, Haldir, Mozhok, Runsig, Eowyn y Ugluk. A ver qué tal, tío.
Battle start.
Madre, cómo corre la Eowyn esta, tú. Gran renombre.
Soldiers have joined the battle.
Doncella escudera y conoce mi furia.
Okej, jak widzicie, udało mi się trafić na mecz z żywymi ludźmi. W dodatku są to ludzie, którzy mówią coś do głośników, więc będzie zabawnie. Mówią to w języku, którego nie znam. Podejrzewam, że jest to hiszpański,
Nos vamos para el medio, ¿va?
Shrine control.
Bueno, para arriba, para arriba, para arriba.
więc będzie śmiesznie. Ja gram Uglukiem, czyli wielkim orkiem, którego umiejętności dopiero poznam, ale nie są specjalnie skomplikowane.
Cojo la otra. Cojo el otro santuario. Cógelo, cógelo tú, cógelo tú.
Gdzie udało się
Shrine control.
całkiem poszczerbić na początek przeciwnika.
Esta no hace nada, tú.
Bardzo fajnie, że trafiłem na żywych ludzi, bo jednak MOBA bez komunikacji to nie to samo.
Sola no hace nada esta, tú. Esta es de apoyo. Espérate, Espérate.
Trochę laguje, ale jakoś przeżyjemy. Ugluk posługuje się wielkim biczem.
Tú, cuidado, gemelo.
An ally has fallen.
Me han matado.
Ktoś padł od wieży.
Enemies have drawn first blood.
No me hacía nada.
You have conquered the
No i zapuścił się za bardzo pod wieżę i niestety
No sé quién te ha matado.
Ahí también te han matado.
zginął.
Sí.
Czasem ta dwójka wydaje sobie jakieś energiczne polecenia, ale nie widzę ich na mapie. Sprawdźmy umiejętności. Strikes enemy, regain 13 health, charge attack.
No sé cómo va.
No dobra, pchamy we dwóch środkową linię. Mamy 20 minut, bo tyle czasu ma skirmish.
Yo no hago daño, tío, soy tanque.
I zobaczymy, czy uda nam się w tym czasie wygrać. Wtedy wieża pada bardzo powoli, mamy niskie poziomy, zaledwie trzeci. I trochę to potrwa, zanim ją zniszczymy.
Soy tanque, tú. Yo hago que os hagan menos daño y todo eso.
shrine lost.
No już prawie, prawie.
Tú, nos estamos jodiendo la torreta ya, ¿eh?
Estoy aquí yo también, tú.
To cześć.
Enemy tower destroyed.
Udało się pokonać przeciwnika i zniszczyć ich wieżę.
A mí no me hacen casi daño los soldados, chaval.
Przejmiemy teraz ołtarz.
Vale, vale, la Eowyn es tanque, tú.
Shrine control.
Trochę mnie rozprasza to, że słyszę obcy głos w głośnikach, ale dobrze, że są to żywi ludzie, a nie boty. Poprzedni mecz grałem z botami i było to dość męczące doświadczenie. Boty są jednak głupawe.
Es tanque y cura.
Tutaj widać jednak pewną niestandardowość zachowań.
Mira, va curando tú todo el rato la Eowyn.
Shrine lost.
Ach, niestety zapuściłem się pod wieżę, nie widząc, że nie ma tam potworków i padłem, ale może moja... Ach, niestety Wesel 91 też zapuścił się za daleko.
An enemy has fallen.
Zabił przeciwnika, ale sam zginął.
Ah, me han matado, chaval.
Warto w tym momencie dodać, że MOBA jest tak naprawdę grą o tym, żeby nie ginąć, a nie o tym, żeby zabijać.
En el medio lo tenemos hecho ya, ¿eh?
I to jest ważne zarówno w League of Legends, jak i w Guardians of Middle-earth, jak i w Docie, jak i w każdej innej mobie, w jaką gracie. Niestety brakuje mi trochę w Guardians of Middle-earth przedmiotów, które pozwalałyby jakoś przełamać przewagę przeciwnika.
Tú, la Eowyn está...
Tutaj jesteśmy zdani tylko na zdobywanie poziomów, no i na to, że zabijemy przeciwnika więcej razy niż on nas.
corre más que los otros, tío. Personajes. Hay personajes que corren más que otros, tío.
Puede ser, tío.
No dobra, pcham dalej tą środkową linię.
Sí, sí. Me caso, corre mazo, tú.
An ally has fallen.
Aguanta, aguanta, Jamber.
Żołnierze biją całkiem mocno, jak na takie mobowe potworki. Można naprawdę od nich oberwać. Dobra, szukam apteczki w takim razie. Zabiliśmy potwora w dżungli, bo to daje.
Allied tower destroyed. An enemy has fallen.
No, udało nam się.
An enemy has fallen.
Niestety mój towarzysz... A nie, nie przypłacił tego życiem. Była to ryzykowna akcja, tak zwany tower dive, czyli zapuszczenie się pod wieżę, ale opłacalna. Przeciwnik zginął, my przeżyliśmy.
No, chico, pero joder, nada, tío.
W odpowiednim momencie użyłem mojej umiejętności ostatecznej, tak zwanego w innych grach Ultimate, żeby
Shrine.
Puedo curarte todo el rato con la Eowyn, tú.
zdobyć przewagę. No tu mamy bota. On się niepotrzebnie zapuszcza pod wieżę.
Va, va, pero curo daño.
Ja nijak nie mogę mu dać znaku, żeby tego nie robił.
Estamos en el medio, tío. Estamos en el medio, en la del medio.
An ally has fallen.
Ah, muertos.
No niestety towarzysz padł i pozostaje uciekać.
Es que cada uno sirve para una cosa y corre más. Hay que combinarlos, tío.
Ach, niestety. Znów zapuściłem się bez żadnego wsparcia i zginąłem w starciu z botem.
You have fallen.
No głupio, ale tak to bywa.
Uno de nivel 4, flipa.
Trzeba myśleć nad taktyką, a dopiero potem atakować. Popatrzmy, ile u nas jest żywych. Po mojej stronie jest aż trzech żywych przeciwników. No po drugiej stronie też trzech. To dobry układ. Niestety nie gra jeszcze na PlayStation 3 zbyt wielu graczy i czasem jest problem z dobraniem pełnego składu.
Shrine controlled.
Czasem jest tak, że są raptem dwie osoby w meczu, a czasem jest tak, że gra się samemu zupełnie kontra 9 botów, co jest takie sobie.
Allied barracks built.
Teraz ulepszyłem żołnierzy na naszej linii.
Shrine lost.
To jest element, którego nie ma w innych mobach
Mira, el Gollum no puede contra mí, por ejemplo.
i warto o to dbać, bo wtedy daje nam to zwiększoną presję na przeciwnika.
Allied barracks built.
Zbudowałem tak zwanych Elite Soldiers, zrobię to jeszcze na dole. A oprócz nich można jeszcze wybrać żołnierzy oblężniczych, którzy są lepsi w niszczeniu struktur, albo żołnierzy na koniach, tudzież na innych wierzchowcach, którzy zadają zwiększone obrażenia.
An ally has fallen. Allied barracks built.
Więc warto zwrócić na to uwagę, przeczytać sobie te opisy i
Vale, dale, no da vuelta al centro, no se te
Sí, pero nos están dando, tío, ahora.
próbować kombinować z tym, kto podąża naszą linią.
Sí, pero más vale que suba alguien a ayudarnos, ¿eh? Si no nos hunden. Por arriba.
Teraz on ulepsza naszą wieżę.
Tower upgraded. Allied tower Destroyed. You have vanquished an enemy.
Przeżyłem, a on zginął. No to właśnie chodzi. Teraz przydałaby się jakaś apteczka. Zapuszczę się do dżungli w poszukiwaniu takowej. Przy okazji przejmę ołtarz.
Venga, vamos, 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 gemelo.
Va, pero espera, voy a
Allied tower
Wtedy musiałem
tocar las
destroyed.
poświęcić wieżę w tym
Están
tropas, ¿vale?
celu.
mejoradas ya, capullo, que somos más nivel que tú desde hace antes. Claro, tío.
Shrine control.
Fíjate en eso.
Podleczę się trochę,
Yo soy nivel 6 desde hace un ratillo ya.
Shrine lost.
atakując tego bota. No, jeszcze jeden cios, super.
An enemy has fallen.
Przy okazji pojawiła się apteczka. Ktoś mi dyszy do słuchawek. Urok grania z kimś, kto ma headset.
Shrine control.
Wtedy oni mają dużo więcej punktów od nas, a do końca meczu zostało już nie tak wiele.
An ally has fallen.
Puta, tío, me cago en una puta,
Niestety nie ma wsparcia, to nie będę atakował, bo to nie ma sensu. Tu jak na złość jest dwóch ludzi, którzy współpracują ze sobą, więc radzą sobie lepiej.
An ally has fallen.
Co gorsza, giniemy za często, co daje im punkty. Nie gin, nie gin, please. To leczę głównie siebie, a nie jego, no ale cóż.
Tú, si puedes ser, escápate y vete por el medio, tío.
Tower upgraded.
¿Cómo corre, eh? La Eowyn es la polla.
No, to nie było mądre.
Yo voy a ir con Eowyn siempre.
Zapuszczanie się przeciwko trzech nigdy nie jest mądre, ale chciałem ocalić naszego towarzysza. Wygląda na to, że tego meczu możemy nie wygrać, o dziwo. Ta trójka naprzeciwko wydaje się dobrze wiedzieć, co robi. Ten pan Wesel 91 nie do końca chyba. No, a boty jak to boty. Robią swoje i tyle. Natomiast nasz towarzysz Gemelo 91 pcha linię jak szalony.
Shrine lost. Tower upgraded.
Może coś z tego będzie.
An enemy has fallen.
No, botowi nawet udało się kogoś zabić. Proszę, proszę.
An enemy has fallen.
No dobra, skoro on pcha tę linię na środku, to pozostaje mu pomóc.
No, jeden cios, jeden cios. No niestety. Wszystkie umiejętności na cooldownach. To się nie skończy dobrze. Oberwałem dość mocno.
Tower upgraded. Tower upgraded.
Nie wiem, co ja tu robiłem, ale...
Shrine control. Allied stables built. Allied stables built.
No, i to była zasadzka, jaką należy przeprowadzać w MOBA.
You have vanquished an enemy.
Zaczailiśmy się we dwóch na niego.
Estoy construyendo establos.
Allied stables built.
Udało mi się nawet zdobyć jakiś achievement.
Tower upgraded. Tower upgraded. Tower upgraded.
Nadal jakoś fatalnie przegrywamy w punktach. No ale cóż.
Shrine control. Shrine lost. Tower upgraded. Shrine lost.
Yo estoy aguantando aquí en este lado.
No i teraz on mnie ściga, ja nie bardzo wiem, co z tym zrobić.
Shrine lost. An ally has fallen.
Dobrze, mam umiejętność leczenia się. To daje mi szansę z tym
Shrine control.
Tú me oyes.
elfem.
¿Qué pasa?
Shrine control.
Nie wiem tylko, jakim cudem on odzyskuje życie tak szybko.
Venga.
Enemy tower destroyed.
Okej, to mój, tylko że prawie martwy.
An enemy has fallen.
No, udało nam się. Współpraca, to jednak czuć, jak się gra z ludźmi.
Madre, la Eowyn es un canteo, yo me la pido, tú.
A przy okazji nie ma tu czatu, więc nie trzeba ich czytać, co najwyżej słuchać, jeśli są tacy jak ci dwaj.
Pero vamos.
An enemy has fallen.
Okej, pchamy górną linię.
Tú, que vamos con todo el tropel para aquí arriba, por arriba. Vamos con toda la tropa, tú. Voy, voy. Vamos con toda la tropa por aquí arriba. Y los curo y les protejo.
Uf, pero voy a defender aquí en la base, tú.
Venga. Vale, vale, defiende, defiende.
Doganiamy w punktach.
Si yo me quedo defendiendo y me echo con la de arriba yo solo, tú.
Zostało nam jeszcze 51, ale zostało 6 minut meczu.
Yo solito, La Eowyn y la sola, loco.
No chyba że zniszczymy bazę przez te 6 minut.
Si tú te coges un personaje de daño, yo te puedo proteger y curar.
Enemy tower destroyed. Shrine lost. Enemy tower destroyed. Enemy tower destroyed.
Okej, poświęciłem się, żeby zniszczyć wieżę. I nie udało się mnie zabić, więc dobre i tyle.
An enemy has fallen.
Madre, cómo es un canteo, loco.
Shrine control.
Wezmę apteczkę, przejmę ołtarz i ruszamy dalej.
Es un canteo y no me muero, tío. Tengo mazo de...
Tu widzę jeszcze jedną, bo tam trwa natarcie na przeciwnika. W międzyczasie wyprzedziliśmy ich całkiem mocno w
An ally has
Uy, me he muerto ahora.
punktach.
fallen.
Czyżbyśmy jednak mieli wygrać ten mecz?
Tú, ¿pero dónde estás?
En la de arriba.
No na pewno nie, jeśli będą mnie atakować
Pero he muerto. Y ahora voy a... Ahora la que aparezca voy a ir a...
w takiej liczbie.
Voy a coger todo...
Ya, sí, tú, pero...
Voy a cambiar todos los soldados. Estamos con establos y no quiero establos.
No to są te momenty w MOBA, kiedy nic nie widać.
Control.
Quiero los otros, que nos están fundiendo, si no.
An enemy has fallen.
Bien, bien, bien. Venga, 9 segundos los cambio, tú. Esta la ganamos, hazme caso.
Tú, si estamos loco.
Esta la ganamos. Pero ve, ve con cuidado, tío. El golem es nivel 12 ya.
Shrine lost.
Yo soy nivel 12 ya.
Yo también, tío.
Shrine control. Allied blacksmith built.
Está todo bien retocado, ¿no?
Allied stronghold built.
No.
Tower upgraded.
No, no estamos sacando
Allied stronghold built.
Ya está, ya está. Ahora ya están todas las fortalezas y todo.
de fortaleza, ¿no? De fortaleza lo has puesto eso.
Sí, sí.
Eso es mejor, tío, no sé.
Tower upgraded.
No, hay uno que le he puesto herrería.
Tower upgraded.
Pero le voy a poner fortaleza también.
Allied stronghold built.
Nie znam trochę jeszcze umiejętności przyjaciół ani wrogów, więc nie bardzo wiem, co mogą zrobić.
Tower upgraded.
I to jest duże utrudnienie podczas grania w MOBA, no ale staram się improwizować. Grunt, że znam swoje.
No dobra, wygląda na to, że w pewnej chwili przechyliliśmy szalę tak bardzo, że wygramy ten mecz. Fajne są te mecze z ograniczeniem czasowym, bo trzeba się naprawdę spiąć, żeby je wygrać.
An enemy has fallen.
No okej, ktoś tam padł. Niepotrzebnie przytankowałem wieżę, ale cóż. Na szczęście są apteczki. Zastępują eliksiry życia, jakie są normalnie w MOBA. Tutaj po prostu leżą sobie tu i ówdzie.
Ya soy nivel 14, tú. Yo.
An enemy has fallen.
Toma, chaval. Es que me hincho, loco.
Ach, dobiłem go jeszcze smagnięciem mojego bicza.
Es que me hincho.
No i idziemy na wieżę. Oni się tutaj dość mocno bronią. Aj, chyba przesadziłem.
Tío, que todavía coge el santuario, tío.
Przeliczyłem się z zamiarami i zginąłem.
Shrine control.
No, sí, mierda, es verdad.
Co daje im chwilową przewagę na tej linii, ale na szczęście nasi walczą też dzielnie na pozostałych. No tak jak widzicie, MOBA to jest kombinacja drużynowej współpracy, ale też odrobiny taktyki, tak żeby czasem zajść przeciwnika od tyłu, zaatakować tam, gdzie się nie spodziewa, no a czasem po prostu zgnieść go przeważającą siłą, tak jak choćby w strategiach typu RTS.
An enemy has fallen. Shrine control.
Tu jak widzicie jest rozpaczliwa obrona 3 przeciwko 2 i udaje im się odeprzeć nasz atak.
An ally has fallen.
Jak na złość w MOBA z każdą śmiercią zwiększa się czas, jaki trzeba spędzić w grobie, czyli na wygnaniu.
An ally has fallen.
Mi zostały jeszcze 4 sekundy, ale na początku były to aż 42, a na samym początku meczu, jak pamiętacie, to było raptem kilka, kilkanaście sekund, więc te różnice stają się dość istotne z czasem i może to przeważyć o wygranej lub przegranej, jeśli w odpowiednim momencie zabije się całą drużynę. No dobra, trochę się zacinam, gra jakby lagowała odrobinę przez to, że jest hostowana u jednego z graczy. Tylko oni wysłali tędy oblężnicze miniony, więc może ja też pójdę uruchomić takie. Aha, są, tylko po prostu się nie wyprodukowały.
Shrine lost.
Po tej ikonce, tej figurze na górze wieży widać, jakiego typu są to miniony. Dobra, trzeba odepchnąć tego drzewca.
An ally has fallen. Shrine lost.
Tú, hay que defender.
Przydałoby się jakieś wsparcie tu na dole, ale jak na złość żadnego nie ma.
No niestety.
You have vanquished an enemy.
Wchodzenie pod wieżę tak się zwykle kończy. Udało się uciec. On już mnie nie dogoni, tylko on jeszcze o tym nie wie, bo ja się cały czas leczę jak dziki.
Enemy tower destroyed.
I spokojnie wracam na linię, podczas gdy on się gdzieś zgubił. Może jeszcze zdobędę jakąś apteczkę. Stałe 22 sekundy. Wygrywamy ten mecz, moi państwo. Tu limit czasu jednak zwyciężył. Nie udało się zniszczyć wrogiej bazy, ale wygraliśmy na punkty. Fajnie byłoby jeszcze nie zginąć na sam koniec meczu. 10. Próbował wysłać swoje ulti. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. I tak kończy się mecz w Guardians of Middle-earth.
Bien, bien, chaval.
Joder,
Dziękuję, dziękuję, dziękuję moim hiszpańskim przyjaciołom, których za grosz nie rozumiem,
tronco.
Que yo lo sé mazo de bien, seguro, joder.
ale jak widać radzili sobie nieźle.
Yo me voy a coger a la Eowyn.
I jak widzicie, tak właśnie wygląda gra MOBA.
Con la Eowyn puede curar mazo.
Współpraca, taktyka, odpowiedni dobór bohaterów, znajomość ich umiejętności i na koniec mamy taki właśnie wynik.
Es bastante curativa, ¿sabes? Joder, y no he subido.